Agnieszka Chylińska i drugi mąż Marek maja dzieci szczególnej troski, teraz taka sensacja. Szok w domu gwiazdy T V N. Agnieszka Chylińska z polskim showbiznesem związana jest od wielu lat. Zaczynała jako zbuntowana gwiazda zespołu O N A, a skończyła jako popowa gwiazda i jurorka w Mam Talent. Choć w telewizji pojawia się często, to w mediach o swoim życiu rodzinnym opowiada nader rzadko. Być może stąd te wszystkie plotki o kryzysie w jej małżeństwie. Przypomnijmy, że wokalistka wraz z drugim mężem Markiem wychowuje troje dzieci, siedemnastoletniego Ryszarda, trzynastoletnią Esterę i dziesięcioletnią Krystynę. Chylińska nigdy nie pokazuje swoich pociech i niewiele o nich mówi. Wyjątek zrobiła jedynie, gdy przez Polskę przetoczyła się fala protestów po ogłoszeniu wyroku Trybunału Konstytucyjnego, zgodnie z którym wykonanie aborcji ma być niezgodne z konstytucją w przypadku, gdy istnieje duże prawdopodobieństwo ciężkiego i nieodwracalnego upośledzenia płodu albo nieuleczalnej choroby zagrażającej jego życiu. To skłoniło Chylińską do wstrząsającego wyznania. Nigdy się nie żaliłam i nigdy publicznie nie opowiadałam o tym, jak mi jest ciężko z tego tytułu, że dwoje moich dzieci jest dzieciakami szczególnej troski. Nie przypominam sobie też bardzo, żeby ktoś mi w tym pomagał, wspierał, jeśli chodzi o tak zwane państwo, mówiła. Jakiś czas temu Agnieszka wydała kolejną płytę, która okazała się kolejnym sukcesem. Krążek świetnie się sprzedaje, więc Chylińska postanowiła podziękować fanom, że dają jej zarobić. Album już jest złoty. Bardzo się cieszę i dziękuję wszystkim tym, którzy docenili ten album. Zawsze. Na każdej płycie daję z siebie wszystko. Kiedy dochodzi jeszcze do pięknego synchronu z publicznością, która płytę kupuje, odsłuchuję z upodobaniem poszczególne piosenki, to czuję ogromną euforię i nieskrywaną satysfakcję. Dzięki wam mogę przeżyć pełnię i to uczucie jest warte wszystkiego, napisała szczęśliwa. Potem podziękowała swojej menedżerce, która w ostatnich latach jest dla niej ogromnym wsparciem. Gorąco chcę podziękować Joannie, mojej wieloletniej agentce, która tą płytę wyprodukowała i wydała, ale przede w nią wierzyła i zakochała się szczerze w każdej piosence. Przecinek czuję ogromną wdzięczność i wielką radość, dodała. Na tym jednak nie koniec radosnych wieści z domu Agnieszki. Kilka dni wcześniej Chylińska postanowiła pochwalić się nowym członkiem rodziny. Wcześniej nie mówiła, że jej dzieciaki mają czworonożnego przyjaciela. A to zaskoczenie. Jaki piękny, jakie piękne oczka ma, jaki słodziak, zachwycali się fani gwiazdy.